Witam Was wszystkich w, moj- w pierwszym filmiku na moim kanale. Na moim kanale będą pojawiać się filmy z gier głównie. Pierwszym filmem będą Scribblenauts. Pierwszą grą nagraną. Tak więc myślę, że możemy przejść do gry. Czego potrzebuje ten... Myślę, że znacie tę grę z innych kanałów, więc nie będę wam tłumaczyć. Mm. No dobra, wytłumaczę wam. E, mamy siostrę Lili, która została dos- mm, za- przeklęta przez czarodzieja mm, i zamienia się powoli w kamień. Dlatego jej brat, czyli ja, czyli Maxwell, musi robić dobre uczynki, żeby zdobywać gwiazdki. E, no i musimy pomagać ludziom, żeby te gwiazdki zdobyć, więc wpisujemy w naszym notatniku różne przedmioty, żeby im pomóc. Ok. On jest znudzony, dlatego trzeba mu... Potrzeba kogoś, kto go rozbawi. Więc damy mu może klauna. Działa? Działa. Tańczymy z nim. Bum, bum. No. Dalej. Idziemy. Ten samochód zaparkował tu nielegalnie. Okej, spoko. No to w takim razie damy mu policjanta. Albo Angry Policeman. Znaczy, źle napisałem? Okej. Strzela w niego. Tylko nie wiem. What? Biją się? Ja nie mogę. Co? Nie, zostaw go! To jest mój zwierzak. Uciekamy. Dobra. O, o, jeszcze chyba. Tak, jeszcze tutaj jest. Mm. Okej. Okay. Trzeba to jakoś zmyć. W takim razie. Albo... Au! Dostałem. Tutaj.
Mm. Jam popcorn. Dobra. Mm. Co? Co miałem? A, właśnie. Nie, co ja chciałem. A. Działa. Ha, uniknąłem. On nie zabija ptaki. Wypadł stąd. Dobra. E, proszę. Okej. Man. Jej, działa. Coś się stało. Okej. Już mamy trzy twardy. Mm, co chcę? To. To dźwignią. Stwórz nową fontannę. Okej, to musi być coś świetnego. To musi być coś oszołamiającego. Będzie magic. Mm. Hmm. Magic, magic, magic. Magic on. Tak. Oj. Zapomniałem, jak się pisze. Działa. Interact. Działa. Ej no. Obróć się. A. Dobra. Wezmę sobie hajs i idziemy. A, okej. Mm, damy mu, żeby można było na nim jeździć. Rideable. Będziemy sobie na nim jeździć. Uuu. Co taki wolny. Mm, damy mu jeszcze fast. Fast. Działa. Okej. Co tu trzeba zrobić? Mm. Okej, muszę przejść bliżej. Start. To jest główna misja.
Ostatnia dzisiaj. Ej. Co to za strój? Już wolę Ninja Mask. Ej, oddawaj. To są moje. Ty to załóż. No kurde. Wyszło. Co? Czemu to jest takie białe? Nie wiem. Nieważne. Mamy raczej zbić butelki, więc weźmy sobie hajs. Albo nie, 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 nie. Bo tym nie można rzucać raczej. Tam można rzucać. Działa! Nie, nie zbiłem wszystkich. Trzeba coś, tym razem trzeba coś ostrego. Coin. Bardzo ostre. Boom! To ja <laughs> trzeba zrobić coś innego. Mm. A nie. No tak, tylko musi być coś ostrzejszego. No to nie wiem. Sword. Albo Big. Diamond. Sword. Haha. A tak. No nie, nie mogę rzucać mieczem. O nie, <laughs> przez barierkę, a nie mogę cheatować. Muszę nowo. Uuu. Jeszcze raz. Szybko. Wchodzimy tu. Coin. Bierzemy. Tym razem zbijemy wszystkie. Boom. Dobra. I tym razem wiem, co pojawimy. Dark. Tak. Boom. Jej. Działało. I ostatnie. Okej, to już bez przechodzenia barierkę. <laughs> Hipster tu wlazł. Dobra. Wpisujemy mm, ball. Oj. Ball zwykły. Rzucamy. Nie trafiłem. Ale i tak wleciał. Dziwne. Okej. Piłka. Trzy, dwa, jeden. Woo! Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Okej. To chyba byłoby na tyle w tym odcinku. O, o, jednak nie. Jeszcze tu jest misja. No dobra. Tylko damy mu pieniążek. Mhm. Chcę przepłynąć morze. Wzdłuż morza. Dobra. No to dam ci pieniądze, to kup teraz sobie łódkę. Dobra, damy mu tam. Mm. Bo. Piękne. Ale nie, jeszcze nie. To jest moje. Zost- On chce iść do mnie, nie! Nie! Muszę mu dodać jeszcze, żeby było Magic i Rainbow. Tak, jedziemy razem. Jedziemy. No, aaa! To moja łódka. Uhu! Czemu mój robak za mną chodzi? Dobra. Wychodzimy. Chodź, robaku. A nie! Nie mogę stąd wyjść. Mam pomysł. Damy wings. Ile... Lecimy. Jest. Teraz już nie chcę tych wingsów. Dobra. Zrobiłem czy nie zrobiłem? Nie zrobiłem? To jeszcze raz. Masz.
No, zrobiłem. Bon voyage. Okej. Myślę, że to... A, to fontanna jest brzydka. Zrobimy drugą. Yy, fon... Tak. Okej. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, w tym filmiku. I do zobaczenia w następnym.